Cześć, witam wszystkich miłośników firmy Defro. Użytkuję kotłownię od 3 miesięcy. Piec Defro eko lux 20 kW, Eco Design. Także może najpierw pokażę Wam, jak wygląda kotłownia, jak to zostało wykonane przez hydraulika. Zawór czterodrogowy, poniżej pompa CO, pompa cyrkulacyjna i u dołu pompa CWU. Boiler 140 litrów. U dołu pod pompą CO w kierunku ogrzewania już na grzejniki, a mam ich 16. Został zamontowany czujnik zaworu czterodrogowego. W tym miejscu od strony zasilania od kotła została zamontowana pompa przewałowa w kierunku pieca, czyli na krótkim obiegu. Jej wcześniej nie było i właśnie o tym chciałbym porozmawiać. Budynek 210 metrów około kwadratowych, długi jamnik około 20 metrów, także powrót kiedyś, bo teraz jest inny, około 48-53, tak się waha temperatura powrotu. Wtedy miałem około 30, maksymalnie 33, 4, 5 stopni, co było za nisko. Bardzo wychładzało mi to piec.
Piec zamykał zawór czterodrogowy, nagrzewał się, ponownie otwierał, puszczał wodę ciepłą, znowu zamykał, aby dogrzać, bo powrót wracał za zimny i właśnie były takie ogromne skoki na wykresie, co powodowało, że zawór właśnie pracował bardzo niestabilnie w takich skokach. No i dzięki właśnie waszym filmikom doszedłem do wniosku, że trzeba coś takiego właśnie zrobić. Także zamontowałem sobie tą właśnie pompę. No i wróciło jakby, może nie wróciło, bo wcześniej tak nie było, ale ustabilizowała się właśnie ta praca i zaworu czterodrogowego i temperatury powrotu do pieca. Także wykres, który miałem, on się wahał w granicach 45, 60 paru stopni. Były bardzo wielkie skoki, niestabilna praca. Nie podobało mi się to. Teraz to wygląda tak. Może to powiększymy. Nie jest to może idealne, chociaż cały czas się uczę tego, ale jest to w miarę zbliżone właśnie do tych 60 stopni. Nie ma właśnie takich gwałtownych przeskoków. Spalanie wychodzi mi teraz w granicach tych temperatur około 5 stopni na zewnątrz, około 21 kg na dobę. Zobaczymy, jak to będzie jeszcze w mrozy, jak temperatura się obniży. A co jeszcze co? Wyłączyłem temperaturę powrotu do kotła. No bo gdyż teraz no, pracuje właśnie pompa przewałowa i właśnie stabilnie jakoś pcha tą ciepłą wodę do kotła.
Także tak to u mnie wygląda. Może pokażę jeszcze, jak właśnie się pali w kotle. Otworzymy. Tak to wygląda przy, już patrzę, przy 32% dmuchawy. Piec pracuje z mocą 100%, taką ustawiłem sobie. I tak to się pali. Czyszczony był jakieś 4 dni chyba temu. No teraz trochę spadła temperatura powrotu, ale się podwyższy. Także jestem bardzo zadowolony teraz po zamontowaniu właśnie tej pompy przewałowej. I jeszcze raz powtarzam, dzięki właśnie takim filmikom mogłem do tego dojść, że właśnie powodem tego było to wychładzanie wody i właśnie ta wariacja tego zaworu czterodrogowego i wychładzania i pieca i podnoszenie jego temperatury. Także wszystkim proponuję z tak moim małym doświadczeniem, aby właśnie coś takiego sobie przygotować bądź zakończyć taki właśnie element z zaworami, że zawsze byłaby możliwość dołożenia w razie W takiej pompy. Jeszcze raz.
Wlot do komina. Z zewnątrz komin Rondo plus Schiedla. Także tak to u mnie wygląda. Ekogroszek kupuję luzem. Składowany był już wcześniej, zanim piec zaczął funkcjonować. Także zasypuję suchym. I tak to działa, myślę, w miarę teraz poprawnie. Ale każdy się uczy, ja będę się uczył dalej. Także wszystkim bardzo dziękuję za filmiki, z których mogłem skorzystać i poprawić właśnie to, co było moją bardzo dużą bolączką. Dzięki wszystkim.